Miałeś szansę.
Przepraszam.
Ze wszystkich stron będzie padał śnieg, niesiony porywami wiatrów. Nastanie mróz większy niż potraficie sobie wyobrazić. Lodowaty mróz tak straszny, że płuca będą bolały przy każdym oddechu, a łzy zamarzną wam w oczach. I żadna wiosna nie złagodzi mrozów, żadne lato, żadna jesień. Pozostanie jedynie zima, a po niej zima i znów zima. Mitologia nordycka. Przepowiednia Ithlinne nie jest obca żadnemu fanowi Wiedźmina. Nadchodzi wiek miecza i topora, wiek wilczej zamieci. Nadchodzi czas białego zimna i białego światła. Słowa jak niemalże żadne inne zakorzenione w naszej pamięci po obcowaniu z sagą. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć kwestię pochodzenia białego zimna w kontekście skandynawskiego pierwowzoru oraz dlaczego finał trzeciej odsłony Wiedźmina nijak ma się do książkowego opisu zjawiska białego zimna. Jak powszechnie wiadomo, Andrzej Sapkowski, tworząc wiedźmińską sagę i opowiadania, czerpał zarówno z własnych zawodowych doświadczeń, jak i przede wszystkim legend arturiańskich, mitologii germańskiej, nieco słowiańskiej, jak i przede wszystkim celtyckiej oraz nordyckiej. A białe zimno jest niczym innym jak parafrazą nordyckiego Ragnaroku. Będąc świeżo po lekturze mitologii nordyckiej, tutaj akurat konkretnie autorstwa Neila Gaimana, postanowiłem w jakiś pozytywny sposób spożytkować kłębiące się w mej głowie myśli, przekuwając je na owy materiał. Zanim jednak przejdziemy do wszelkich odwołań i koleracji owych przytoczonych już wydarzeń, a tych, co warto zaznaczyć, jest naprawdę sporo, chciałbym skupić się na książkowym opisie białego zimna, bo jest ono czymś zgoła innym, niżeli to, co finalnie zaprezentowali nam rodzimi twórcy gier. Aby nie trzymać was w ewentualnej niepewności, chwilowo pomińmy szczegóły i przejdźmy do sedna.
Białe zimno to epoka lodowcowa, tudzież epoka lodowa, jeśli ktoś bardzo chciałby być poprawny. To samo zjawisko, które jeszcze niespełna jedenaście tysięcy lat temu dotyczyło naszej planety. W sumie to wciąż dotyczy, bo obecnie na Ziemi trwa jeszcze wielka epoka lodowcowa, czego dowodami są choćby czapy polarne na północy i południu. Samo zjawisko następuje w wyniku ochładzania się klimatu, a to dzieje się z racji na zmianę w orbicie Ziemi względem Słońca. Gdy na skutek zmian kąta nachylenia planety pojawia się coraz więcej śniegu i lodu, jeszcze bardziej przyspiesza to omawiany efekt, ponieważ lód odbija większą część promieniowania słonecznego w przestrzeń kosmiczną, co prowadzi nas do jeszcze większego ochładzania klimatu. Wpływ na to mają również oceany, a konkretnie cyrkulacja ciepła poprzez prądy oceaniczne, ilość dwutlenku węgla czy wybuchy wulkanów, które również przez emisję pyłów i gazów do atmosfery wpływają na odbijanie promieniowania słonecznego. Tyle w dużym skrócie z naszej naukowej wiedzy. Wiedzy, która, i to myślę, że nie będzie dużego zaskoczenia dla osób będących świeżo po przeczytaniu sagi, również została przełożona jeden do jednego na realia wiedźmińskiego świata. Bo owszem, świat ten przepełniony jest magią, potworami i różnymi rasami, ale pod tym wszystkim tak naprawdę kryje się alegoria naszej lepszej i gorszej rzeczywistości. I myślę, że za tą przyziemniejszą stronę Wiedźmina, proste wyjaśnienia, odwołania do legend, które owymi legendami pozostają, za te zwykłe ludzkie perypetie i tragedie, które nadają ciężaru emocjonalnego całej historii, kochamy tą prozę. Może i trochę za bardzo zboczyłem z tematu, ale nie żałuję. Wracając do meritum, wiele zagadnień i zjawisk ma swoje odzwierciedlenia w świecie Wiedźmina. Wskutek zmiany kąta padania promieni słonecznych przesunie się i to znacznie granica wiecznej zmarzliny. To góry zmiażdży i odepchnie daleko na południe sunący z północy lód. Wszystko przysypie biały śnieżek, warstwą grubą na ponad milę. Wieczna zima, a za zimą kolejna zima. Lecz ta mroźna pora roku to jedynie preludium do prawdziwego zła, jakie przetoczy się po cywilizowanym świecie. Według nas chodzi o potężne zlodowacenie, a ponieważ tak się składa, że dziewięćdziesiąt procent lądu twojego świata to półkula północna, zlodowacenie może zagrozić egzystencji większości żywych istot. Po prostu zginą z zimna. Ci, którzy przetrwają, utoną w barbarzyństwie, wyniszczą się nawzajem w bezlitosnych walkach o pożywienie, staną się łupem oszalałych z głodu drapieżników.
Zaprawdę powiadam wam, oto nadchodzi wiek miecza i topora, wiek wilczej zamieci. Nadchodzi czas białego zimna i białego światła, czas szaleństwa i czas pogardy. Chyba moja dodatkowa interpretacja owego miecza i topora wynikającego z walki o kurczące się zasoby do przetrwania jest tutaj zbędna, a dotychczasowe cytaty z Wieży Jaskółki i Pani Jeziora mówią same za siebie. Białe zimno, o którym mowa w prozie Andrzeja Sapkowskiego, to nie jakaś nadnaturalna moc niszcząca świat za światem, którą może powstrzymać tylko dziecko przeznaczenia. Natomiast to samo dziecko może już otworzyć przejście między światami. Ocaleją tylko ci, którzy pójdą za jaskółką. Jaskółka, symbol wiosny, jest wybawicielką. Tą, która otworzy zakazane drzwi, wskaże drogę wybawienia i umożliwi odrodzenie świata. Jaskółka, dziecko starszej krwi. Aby dostatecznie dobrze wyczerpać i zamknąć temat białego zimna jako naturalnego zjawiska w życiu planety, chciałbym jeszcze przytoczyć kilka naukowych twierdzeń badaczy wiedźmińskiego świata, oczywiście bezpośrednio z książek. Jedynym niezamarzającym portem w Zatoce Praksedy jest Pont Vanis. Pont Vanis to letnia stolica Koviru i Powis. Sto lat temu, a mowa tutaj o stu latach przed wydarzeniami z sagi, nie zamarzał żaden z portów zatoki. Sto lat temu w Talgarze rosły ogórki i dynie, w Kengor uprawiano słonecznik i łubin. Obecnie się nie uprawia, albowiem wegetacja wymienionych warzyw jest niemożliwa. Jest tam zwyczajnie za zimno. W Kaedwen były winnice. Dzisiaj w Kaedwen winorośl nie rośnie w ogóle. Obiegająca słońce ziemia, tudzież wiedźmiński świat, otrzymuje w aphelium bardzo mało światła i ciepła, a rejony biegunowe są dodatkowo poszkodowane niekorzystnym kątem nachylenia osi. Mniej światła na półkuli północnej to dłuższe zaleganie śniegu. Biały i lśniący śnieg odbija światło słoneczne. Temperatura spada jeszcze bardziej, śnieg zalega dzięki temu jeszcze dłużej, na coraz większych połaciach nie topnieje w ogóle lub topnieje tylko na krótko. Im więcej śniegu i im dłużej zalegającego go, tym większa biała i lśniąca powierzchnia odbijająca i tak dalej, i tak dalej. W końcu już o tym mówiłem kilka minut temu w kontekście naszej planety. Wiecie jednak co? Jeśli martwicie się o los waszych ulubionych wiedźmińskich bohaterów, to trochę jak zamartwianie się faktem, że słońce w końcu wybuchnie, a ziemia zginie w jego płomieniach. Cywilizacja półkuli północnej skazana jest na zagładę. Zniknie pod lodami rozrastającego się lodowca, pod wieczną zmarzliną i śniegiem. Nie ma jednak co panikować, bo trochę potrwa, zanim się to stanie.
Jakieś trzy tysiące lat. Tego typu zjawiska, gdy się o nich opowiada, brzmią, jakby koniec świata miał nastąpić jak grom z jasnego nieba. A prawda jest taka, że zazwyczaj nie są to nawet tysiące, a dziesiątki tysięcy lub też miliony lat. Czy więc cywilizacja północy, tak prężnie rozwijająca się w swym odpowiedniku trzynastego wieku, skazana jest na zagładę? Ponownie zbaczając z tematu, śmiem twierdzić, że gdybyśmy wskoczyli do świata Wiedźmina choćby kilkaset lat później, mógłby nas spokojnie przywitać widok rodem z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jak więc myślicie, drodzy widzowie, czy Ciri pokonująca białe zimno w finale bądź co bądź rewelacyjnej produkcji, jaką jest Wiedźmin trzy, ma sens względem książek? Gdyby spojrzeć na to pod kątem jak dotąd omawianych zagadnień, nie bardzo. Jednakże pozostaje jeszcze kwestia interpretacji i własnej autorskiej wizji na adaptację materiału źródłowego. Adaptacji będącej w duchu i ramach tego, co zostało zapisane na kartach sagi. Wróćmy na moment do słów Awalacha. Ta, która otworzy zakazane drzwi, wskaże drogę wybawienia i umożliwi odrodzenie świata. Jaskółka, dziecko starszej krwi. Uważam, że w świecie Wiedźmina, w którym na nieboskłonie można ujrzeć widmowy orszak, żywioły są źródłem mocy, a główny bohater może w jednej bali brać kąpiel z człowiekiem, który również swobodnie może przybrać postać majestatycznego złotego smoka, jak najbardziej jest miejsce na pewne odstępstwa od reguł, na pewną interpretację, czym właściwie jest zjawisko białego zimna. Wielką kosmiczną mocą niszczącą świat za światem, czy naturalnym cyklicznym zjawiskiem pogodowym, lub też naturalnym zjawiskiem pogodowym, które może być powodowane wielką kosmiczną mocą. A Redzi po prostu zdecydowali się na ten bardziej romantyczny i dramatyczny scenariusz, no bo co, mieliśmy w grze czekać na nastanie epoki lodowcowej? Białe zimno ma w książkowym oryginale dwojakie oblicze. Jako zjawisko astronomiczno-pogodowe, ale i jako legenda o Heimdallu, Bifroście, upiornym naglfarze zbudowanym z trupich paznokci, wężu Midgardu i wilku pożerającym słońce. Jednakże choć dzieci Lokiego zapewne za bardzo nie zagrażają wyspom Skellige oraz całemu światu, to jednak wciąż pozostaje kwestia dzikiego gonu, jak najbardziej rzeczywistego zjawiska w świecie Wiedźmina. Legenda mówi, że gdy nadejdzie Tedd Deireádh, Heimdall stawi czoło złym mocom z krainy Morchok, upiorom, demonom i widmom chaosu. Stanie na tęczowym moście i zadmie wróg, na znak, że czas chwytać za broń i stawać w ordynku. Do Ragnarok, Ostatniej bitwy, która zdecyduje, czy zapadnie noc, czy nastanie świt. Kambi swym pianiem ostrzeże Heimdalla, że nadpływa Naglfar, piekielny drakar wiozący armię ciemności, demony i upiory z Morchogu. Choć są to wierzenia ludów Skellige, jawnie oparte przez Andrzeja Sapkowskiego na wierzeniach ludów nordyckich, wydaje mi się, że jedynym prawdziwym zjawiskiem w kontekście wiedźmińskiego uniwersum jest tutaj jedynie sam widmowy orszak, będący w gruncie rzeczy emanacją prawdziwych jeźdźców. Cała reszta to po prostu ludowe bajania, otoczka, która narosła przez setki lat kształtowania się kultury wyspiarzy. Fala bije o brzeg, fala pchana dziobem Naglfara. Rozbrzmiewa róg Heimdalla, stojącego twarzą ku wrogom na tęczowym łuku Bifrostu. Nadciąga białe zimno, nadciąga wichura i zamieć. Ziemia drży od gwałtownych poruszeń węża, wilk pożera słońce, księżyc czernieje. Jest tylko zimno i ciemność, nienawiść, zemsta i krew. I choć brzmiało to jak tekst żywcem wyjęty z nordyckich opowieści, to jest to jedynie fragment wieży jaskółki. Wszystko, co do tej pory powiedziałem oraz zacytowałem, dotyczy nie tylko samego białego zimna w swym dualistycznym znaczeniu, lecz również słynnej przepowiedni Itliny. Mając ową przepowiednię Itliny na świeżo w pamięci, posłuchajcie teraz fragmentu książki Neila Gaimana o mitologii nordyckiej. Brat będzie walczył z bratem, ojciec zabije syna, matki i córki staną naprzeciw siebie, siostry padną w bitwie z siostrami. Będzie to czas okrutnych wichrów, czas ludzi, którzy staną się niczym wilki. Nastanie zmierzch świata, a miasta, w których żyją ludzie, popadną w ruinę. Słońce zniknie z nieba, jakby pożarte przez wilka. Odbiorą nam też księżyc i nikt nie ujrzy więcej gwiazd. Potem nadejdą czasy wielkich trzęsień ziemi. Ziemia będzie dygotać tak mocno, że pękną wszystkie więzy, kajdany i sznury. Fenrir, wielki wilk, uwolni się z okowów. Jormungandr, wąż Midgardu, zacznie wić się z wściekłością coraz bliżej brzegu. Loki, który wyzwolił się z pęt pod ziemią, stanie u steru okrętu zwanego Naglfar, zbudowany z paznokci umarłych. Sądzę, że dość przykładów i własnych interpretacji odpowiadających na pytanie, czym jest białe zimno, przytoczyłem, aby podawać dalsze przykłady i omówienia. Darujmy sobie zatem mówienie o olbrzymach stojących po stronie sił zła, które w finale trzeciej odsłony Wiedźmina pojawiły się na polu bitwy, o oczywistym nawiązaniu krainy Morchogu do Muspelu władanym przez Surtura. No, może nie aż tak oczywistym i lekko naciąganym, ale jednak dającym pożywkę naszej wyobraźni. A tak już nieco abstrahując na sam koniec. Dajcie znać, czy czytaliście jakieś książki Neila Gaimana, bo ja już jestem po kilku pozycjach i śmiało mogę stwierdzić, że jestem fanem jego twórczości, bo naprawdę podoba mi się to, co czytałem do tej pory. Oczywiście Gwiezdny Pył numer jeden. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych materiałach.